971 osób wzięło udział w tegorocznym 13. już rodzinnym rajdzie rowerowym organizowanym w Rawie Mazowieckiej. Mimo upływu lat wydarzenie cieszy się sporym zainteresowaniem. W mocno zabieganych czasach wspólna rowerowa integracja okazuje się wyjątkowo potrzebna, tym bardziej iż rowerzystów na naszych ulicach jest coraz więcej.
Przede wszystkim jest to jakiś grupowy wysiłek wśród znajomych, wśród dzieciaków, gdzie tych okazji nie ma tak na co dzień zbyt wiele. Też jakiś przykład, który dajemy właśnie temu młodszemu pokoleniu, że warto wśród przyjaciół, wśród znajomych wybrać się na taki, można nawet powiedzieć, wysiłek fizyczny, który daje wiele radości i przede wszystkim wiele satysfakcji.
W maju miałam komunię i dostałam rower i się nauczyłam w miesiąc na nim jeździć. I postanowiłam wziąć udział z rodzicami w rajdzie.
Jak widać, ludzie lubią się integrować, tak? Lubią się spotykać, zwłaszcza przy takiej organizacji, w takim wysiłku, bym powiedział. Jednak jest, myślę, że moda już od kilku lat na to, żeby na sportowo spędzać czas, tak? Że nie rodzina przy telewizorze czy na zakupach tylko i wyłącznie, ale właśnie jak jest wolny czas, to spędzać go z rodziną, na wolnym powietrzu, już w ruchu. Jednak myślę, że w tym już pomału zaczynamy dochodzić zachód Europy, kiedy ta moda na sport i sportowe spędzanie czasu jest widoczna i dzisiejszy rajd jest najlepszym tego przykładem.
W tym roku organizatorzy powtórzyli znaną trasę przejazdu, która w odwróconym biegu zaproponowana była 2 lata temu. Jak się okazuje, gruntowne przebudowanie ścieżki przejazdu jest mocno problematyczne.
Z trasą jest generalnie troszkę problem, bo ta trasa, po której, no, tak można powiedzieć, stale jeździmy, jest dosyć bezpieczna. To jest dla nas najważniejsze na trasie rajdu. Mamy mnóstwo dzieci małych i musimy pilnować, żeby to były tereny no, bezpieczne przede wszystkim, tak, mało uczęszczane. I ta trasa, która jest obecnie, ona jest no, prawie taka sama jak 2 lata temu, jak pan mówi, tylko odwróciliśmy ją w drugą stronę, jest bardziej z górki, troszkę łatwiej, tak? Żeby przerzucić trasę w inny rejon miasta, no, nie mamy takich środków, takich zabezpieczeń, wchodzą w te drogi wojewódzkie, bo myśleliśmy kiedyś gdzieś w stronę Skierniewic pojechać, no i stąd jest to dla nas jakiś tam problem. Aczkolwiek, no wiadomo, też będziemy starać się urozmaicić troszkę i trasę w kolejnych latach.
Jak zwykle rajd zakończył się rozdaniem cennych nagród, choć w tym roku, aby zdobyć na przykład nowy rower, potrzebne było nie tylko szczęście, ale i umiejętności. Finał rajdu przybrał bowiem formułę konkursową.